A są naprawdę przepiękne psy przeróżnych ras i również takie, które mają kilka ras w sobie. Te pieski także podróżują. To pięknie przemierzać świat właśnie w towarzystwie kudłatych przyjaciół.
Oj tak, to wielka przyjemność. No ciekawe, jakie historie opowiadają, gdzie były. Jesteśmy bardzo ciekawi. <laughs>
No, zapytamy tutaj, wiem, że to jest taka mała dziewczynka border collie, która przepięknie podróżuje gdzieś po naszej okolicy. Podróżuje także po naszych ogrodach. O proszę, bardzo pięknie tutaj zabawia się z jakimś denkiem, a wiemy, że Jolly podróżuje także i po wózki gdzieś dalej. Wiem, że to jest pies podróżniczy, tak?
Tak, z Jolly bardzo dużo jeździmy. I była w Bielsko-Białej, była w Sandomierzu, gdzie jeszcze była Cedzyna, Borków, Rowerki, także wszędzie bierzemy socjalizm, żeby jak najwięcej miejsc poznała, najwięcej sytuacji, głosów.
A dodajmy, że Jolly ma dopiero 3 miesiące, już tak wiele świata zwiedziła. Widzisz, jak nasze kudłacze także podróżują. Nie jesteście jedynymi kudłaczami podróży.
No to bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy z tego. <laughs>
I kto wie, że jak nam się tak będzie rozwijać sytuacja podróżnicza i kudłata w przyszłym roku, gdy kamperem gdzieś ruszycie w świat, to za wami również i kamperami z naszymi kudłatymi przyjaciółmi podążymy. Dziękujemy za te dzisiejsze spotkanie z wami również i wszystkiego dobrego wam życzymy. No i tego także życzymy, żeby deszcz przestał padać i żeby kudłate ogony były suche. Bardzo dziękuję Ania, Mikołaj i Wojtek Wyrzykowscy, nasi prawdziwi kudłacze w podróży.
Dziękujemy.
Dziękuję, pozdrawiam.
On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos voeux, les images, les querelles.